Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj oczywiście bez zbędnego przedłużania możemy rozpocząć ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Kia przyszłości, czyli nowa Kia Niro oraz Honda CR-V, czyli mój Dream Car z dzieciństwa. Lecimy z odcinkiem. Zapowiadając tak naprawdę temat Kii przyszłości, pewnie wpadliście na to, że mówię o kolejnym Kii elektryku, bo które są generalnie w necie całkiem nieźle zachwalane i zresztą Kia EV6 jest autem roku aktualnego. Jednak nie do końca tak jest, bo Kia Niro nie jest samochodem elektrycznym, jest w pewnych wersjach, ale mówię o napędzie spalinowym, który ona posiada, a raczej napędzie hybrydowym. Zobaczymy, co właśnie Kia pisze o swoim aucie na swojej stronie. Dzisiaj się będziemy nią posiłkować i zobaczymy, czy Was też Kia przekona, tak jak mnie, wszelkie informacje, które na jej temat poznałem. Przede wszystkim wchodząc na stronę widzimy rodzinę Kia Niro, rodzinę, bo są to napędy różne, w różnej formie i także przecież napęd elektryczny. Stąd to są trzy różne auta na zdjęciu. Kia na samym wejściu chwali się trzema rzeczami, czyli baterią o pojemności 64,8 kWh, funkcję lounge fotelu pasażera. Z tego co pamiętam z testów, z wizualizacji, są to te fotele składane z przodu pasażera, czyli właśnie, że możemy coś dłuższego przewieźć, bo ten samochód naprawdę nie jest duży. Jest duży, w sensie jest fajny dla idealnie 4 czy 5 osób, ale nie jest on za wielki, nie jest rozlazły, fajny właśnie taki skurczony jest, spakowany. Jakbyśmy go nazwali Kia Niro Rar, o, to wtedy tak by pasowało. No i do tego usługi Kia Connect, miejmy nadzieję, że to zostanie szczegółowiej wyjaśnione, bo z dwoma pierwszymi rzeczami teoretycznie nie powinniśmy mieć wiele problemów. Później mamy szansę zapoznać się konkretniej z zewnętrzem i z wnętrzem Kia Niro. Na pierwszym ze zdjęć widzimy właśnie Niro. Generalnie mi Niro się naprawdę podoba. Samochód jest futurystyczny w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Widać, że płyta podłogowa wykorzystuje 110% możliwości takiej płyty. Jej przestrzeń i wszelkie rozwiązania na tej przestrzeni są świetnie, świetnie wykorzystane. Z przodu agresywny przód. Ten pokazuje nam trochę, że auto może być i elektryczne, ale nie tylko. Maska jest dość spora, ona zachodzi tak od góry, trochę przypomina mi się też Citroen Cactus. Jednak Kia Niro sprawia wrażenie trochę bardziej masywniejszego auta z przodu.
Przez środek przechodząca taka listwa, która kończy się nad reflektorami. Te reflektory są też w takim kształcie dość ciętym, że tak powiem. Idąc dalej mamy tą niewielką bryłę auta, tą część właśnie, że tak powiem, dla kierowcy, dla pasażerów. Spore felgi jak na tak niewielkie auto. Trochę jak patrzę na niego z boku, przypomina mi się Hyundai Bayon. Ten też z boku ma takie właśnie detale, które możemy sobie zamówić w innym kolorze nadwozia, bo tak właśnie jest w Niro z tyłu. Jak tu zresztą Kia się chwali, możemy te panele mieć w różnych kolorach, także możemy mieć dach w innym kolorze niż nadwozie i to też myślę, że fajna możliwość konfiguracji. Tył ma na pewno bardzo ładne światła, tak samo jak zwykłe reflektory, jak i to trzecie światło stopu. Nie jedyne, co mi się nie podoba, jak zawsze w Kiach i Hyundaiach, to nisko osadzone, prawdopodobnie są to też kierunkowskazy. Jak światło trwania git, tak te kierunkowskazy trochę za nisko mi się wydają. No i nie wiem, po co ten chrom z tyłu. Ja tak jakoś do chromu nie jestem przekonany, wydaje mi się, że on po kilku latach nie wyglądać już będzie tak dobrze. Ale zobaczymy. Przechodząc do środka, widzimy dużo nawiązań moim zdaniem z elektrycznej Kia EV6, bo to wnętrze naprawdę bardzo mocno jest do niej podobne. Przede wszystkim kierownica, te dwa panele, gdzie jeden schodzi się troszkę bardziej ku dołowi niż zegary same. Dość tak po środku umieszczone pomiędzy półką górną a schowkiem i tam niższą częścią nawiewy, a także przez środek taka przepływająca konsola, na której jest Piano Black, które fajnie wygląda. No i ja generalnie jestem do Piano Black w miarę przekonany. Na środku także wybierak kierunku jazdy w elektryku, no i skrzynia biegów w aucie z napędem spalinowym. Kia też się tu chwali, że dzięki właśnie platformie K zaprojektowanej dla samochodów segmentu C, wnętrze nowego Niro jest obszerniejsze niż dotychczasowego modelu. Większa przestrzeń i rozwiązania poprawiające ergonomię zapewniają wyjątkowo dużo miejsca dla pasażerów przednich foteli. Smukłe oparcia przednich foteli uwalniają dodatkową przestrzeń z tyłu, zapewniając więcej miejsca na kolana osób siedzących z tyłu. To też rzeczywiście pokazuje Kia w testach, że rzeczywiście te tylne, te fotele przednie są tak wyprofilowane z tyłu, że dadzą nam więcej tam miejsca na nogi. Tu też fajnie, żeby zostało to pokazane, bo wiem, że nie każdy producent się tym chwali. Poniżej pod ekranem mamy taki panel dotykowy i nim możemy zmienić funkcję. Mamy tam też dwie gałki, więc z natury może być to klimatyzacja, możemy tam obsługiwać właśnie klimę, ale kiedy przełączymy się jednym przyciskiem na tym panelu, te przyciski przeobrażają się w przyciski do obsługi właśnie systemu multimediów. Dalej Kia chwali się właśnie tymi systemami Kia Connect, aplikacją i tak dalej. Jednak to są rzeczy moim zdaniem, którymi trzeba się chwalić już w testach, a nie samymi gołymi przykładami.
No i na samym końcu jesteśmy w stanie poznać wszystkie wersje Kia Niro. Podstawowa Kia Niro to Niro Hybrid. No i przeczytam Wam, co jest napisane o nim. Model ten korzysta z połączenia wyjątkowo sprawnego silnika benzynowego z rodziny SmartStream z silnikiem elektrycznym oraz sześciobiegową przekładnią dwusprzęgłową. Jazda do tyłu jest realizowana wyłącznie przy pomocy silnika elektrycznego, co wpływa na wyeliminowanie emisji spalin podczas manewru cofania. Silnik, o którym Kia się chwali, to jest wolno ssące 1.6. Z tego też względu silnik osiąga ten niewielką moc 141 koni i moment obrotowy 265 Nm, co i tak w większości dzieje się dzięki właśnie napędowi elektrycznemu. Czas 0-100 10,4 sekundy i prędkość maksymalna to 165 km na godzinę. Czyli niewiele, ale idealnie do miasta i Niro mi się wydaje, że jest typowo autem miejskim. W przypadku takiego napędu bateria ma 1,32 kWh, czyli typowo jak na po prostu zwykłą hybrydę. Niro Plug-in, cena od 128 400 zł. Następny jest Niro Plug-in Hybrid, czyli oczywiście hybryda, którą możemy doładować z gniazdka. Tutaj Kia chwali się. Podobnie jak Niro HEV, ten model także korzysta z połączenia silnika benzynowego z rodziny SmartStream z mocniejszym silnikiem elektrycznym o mocy aż 62 kWh, o mocy aż 62 kW oraz sześciobiegową przekładnią dwusprzęgłową. Dzięki większej pojemności baterii posiada zasięg w trybie elektrycznym do 65 km. Tutaj właśnie bateria to już 11,1 kWh, moc to 183 konie mechaniczne i 265 Nm, czyli identycznie Nm, moc wzrosła. Prędkość maksymalna to 168 km na godzinę, a pierwszą setkę osiągniemy w 9,6 sekundy. Cena od 160 200 zł. Na sam koniec Kia Niro EV, czyli wersja elektryczna Niro, łączy duży zasięg 460 km WLTP i bardzo dobre osiągi. Tutaj mamy napisane baterią o pojemności 64,8 kWh, ładowanie szybką ładowarką od 10 do 80% w czasie 43 minut, moc maksymalną 204 konie mechaniczne i moment obrotowy 255 Nm, przyspieszenie od 0 do setki w 7,8 sekundy, a prędkość maksymalna to 167 km na godzinę. Szczerze Wam powiem, że naprawdę Kia Niro w tej zwykłej hybrydowej wersji totalnie bym się nie obawiał. Jest to auto, które myślę, że w ciemno, bez większych oglądania byłbym w stanie kupić sobie w salonie i w ogóle nie zwracać na niego uwagi przy jeździe 100% miejskiej, bo to auto naprawdę nie będzie wiele palić i ma wszystkie ważne systemy bezpieczeństwa. Nowa Honda CR-V To tak, kiedyś wcześniej CR-V rzeczywiście była moim dreamcarem i też trochę tak na nią patrzę. Kiedyś rzeczywiście wydawało mi się, że Hondy to są takie auta i cały czas jestem oczywiście w tym twierdzeniu, zresztą teraz też na jakiegoś Japończyka będę celować, że są to auta naprawdę trwałe. Zresztą i Honda, i Toyota są to auta no naprawdę trwałe, bez głupich fuck-upów. Nie wiem, jak jest teraz, bo z żadnym nowoczesnym Japończykiem nie miałem do czynienia, ale rzeczywiście ze paroma starszymi miałem i tam rzeczywiście jedyne, co może się psuć, to pobór oleju. Jeżeli go nie pilnujemy, no to silnik prędzej czy później uszkodzi się poważniej. Zresztą tak też było w rodzinie na przykład z Nissanem Primerą P12, który to już swoją drogą w silniku 1.8 miał totalnie małą poziomność układu olejowego, chyba tam na poziomie niecałych 3 litrów, chyba 2,8, więc jeżeli te 2,8 a pije nam na przykład, bo to normalne dla tych silników, litr oleju na 1000, a my tego nie kontrolujemy, no to bardzo szybko silnik możemy przytrzeć przez brak oleju. CR-V wraz z RAV4 w latach 90. stworzyły taki segment aut średnich, terenowych, właśnie rodzinnych. Do teraz to się utrzymuje, że rzeczywiście CR-V i RAV4 z tego trochę słyną. Nie wiem w sumie, czemu wyszła z tym Japonia, a nie jakaś marka europejska czy amerykańska. Przecież Japonia ma dość małe terytoria, małe przestrzenie do przemieszczania się, no i tym bardziej wielkie aglomeracje miejskie, gdzie te auta nie do końca wielkie się przydają i spisują. CR-V w tej generacji, o której mówię, była moim dreamcarem, czyli generacja tam z lat chyba 2006, 7, 12, więc że były to lata, gdzie ja rzeczywiście brałem Autoświat, gazetę motoryzacyjną i co tydzień ją przeglądałem gdzieś tam RAV4 czy na CR-V właśnie, zresztą te obie auta z tamtych lat były fajne, mi się zawsze podobały. No i CR-V i RAV4 tamtych generacji z dużym dieslem nie jest wyborem jak najbardziej godnym polecenia właśnie ze względu na silnik, no ale tak już wyszło. Mi bardzo wygląd przypomina Hondę HR-V. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem. Z tyłu na pewno nie, bo tył HR-V ma tragiczny, ale przód wygląda naprawdę fajnie i CR-V również tak fajnie wygląda. CR-V najpierw zadebiutowała też na rynku USA, zresztą tak jak HR-V, bo tam też ten model cieszy się bardzo, bardzo fajnym zapotrzebowaniem. Pod maską w Europie znajdziemy dwie wersje napędowe. Pierwsza z nich to 181-konna hybryda, znana już z Civica na przykład. Ta oferuje 315 Nm momentu obrotowego. To będzie z pewnością najlepiej wybierany wariant ze względu na dobrą cenę, osiągi i oszczędność, tak przynajmniej twierdzi Honda. Drugą opcją też jest hybryda, tym razem hybryda plug-in. Japończycy jeszcze nie wchodzą w konkretną specyfikację tego silnika, natomiast silnik ma pracować według cyklu Atkinsona i także dwóch jednostek elektrycznych. Więc będzie tutaj napęd na 4 koła i zdecydowanie wyższa moc. Myślę, że Honda będzie celować w coś koło 300 koni, by nie odstawać od konkurencji.
Zasięg na ładowaniu jednym sięgnie do 80 km, a ładowanie akumulatora to 2,5 godziny. Honda nie podaje też jednak także danych dotyczących pojemności baterii. Niebawem także poznamy pełen cennik. Wydaje mi się, że on totalnie zmiecie z planszy, bo Honda od niedawna bardzo, bardzo przesadza z cenami, nawet jak na 2023 rok. A zobaczymy, czy Honda wróci na dobre tory, bo moim zdaniem trochę Honda złapała w ostatnich czasach taką odklejkę. Coś w stylu Mitsubishi, ale nie aż tak. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Okej, teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. O Boże, grupa Dacia Duster Polska chyba dawno nie było. Czy twoja Dacia też tak wyglądała przy wyjeździe z salonu? No i zdjęcie pewnego elementu zawieszenia. Nie będę się błaźnił, bo z tak daleka nie widzę nawet, co to jest. No ale rzeczywiście jest cały w takim osadzie rdzy, to nie nazwę tego korozją, ale jest to taki rdzawy osad, coś mniej więcej jak pojawia się na tarczach. Tarcze też nie rdzewieją całe od postoju, no chyba że auto stoi 10 czy 15 lat, no ale z wejścia po takich 2 tygodniach to raczej coś takiego się nie dzieje. No i drugie zdjęcie, mamy też rurę wydechową, ten chyba końcowy jej element. No nieźle te auta wyglądają jak na nowe. Mamy screena z jakiejś grupy, nie ma niestety nazwy, więc w każdym razie pozdrawiam. Siema, jakim samochodem jechało Ci się najwygodniej? No i mamy <laughs> odpowiedź na pytanie E46 318 i LPG. Może do wyprzedzania się nie nadaje, ale do trasek idealny. No i <laughs> mamy zajebisty komentarz. Kurwa, wiedziałem, że jakiś idiota się znajdzie. Jakim autem jechało mi się najwygodniej? Kurde, chyba Renault Talismanem. Najlepiej mi się jechało i kierowało. Ze względu na takie bezpieczeństwo, jeśli chodzi o moc, wygodę, jeśli chodzi o fotele, o zawieszenie, o tłumienie nierówności, to rzeczywiście Talisman wygrywał wszystkim, zwłaszcza w swojej kasie, bo wydaje mi się, że w swojej kasie nic tańszego, nowego na tamte czasy, kiedy był produkowany, się nie znalazło, bo wtedy naprawdę Talismany były tanie i naprawdę mi się wydaje, że żaden VAG ani nic takiego super Passat, nic nie było w stanie go przeskoczyć. No, a już niestety ich nie produkują. Na końcu nienawidzę tego złoma, to najlepszy samochód na świecie, trzeba było kupić Japońca. Nigdy go nie sprzedam, check engine, dobra, naprawię i będę jeździł. Co to znowu za dźwięk? No to nienawidzę tego złomu, miałem tak jak kiedy zacząłem robić progi, potem jak już zrobiłem i się nim przejechałem po zrobieniu progów, to będzie najlepszy samochód na świecie, bo jeszcze ich nie skończyłem oczywiście, robię je 3 tygodnie już jak na razie. Teraz myślę, że trzeba było kupić Japońca, chociaż Japońcu też bym robił progi, więc może nie do końca. Jak już zrobię wszystko, pewnie nigdy go nie sprzedam. Potem może mi się rozsypie na przykład turbina, nie wiadomo nigdy. Potem, dobra, naprawię, będę jeździł, co to znowu za dźwięk, no i w kółko. Tak to już jest z moim 24-letnim garbusem. Napiszcie, czy ten mem odnosi się także do waszego samochodu. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja Wam oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się oczywiście w środę za tydzień o 20 na kolejnym odcinku serii Tygodnia na Maksa. Dzięki, na razie, cześć i czołem.